Cześć, z tej strony Karol. W tym nagraniu chciałbym Ci pokazać trzy najnowsze funkcje Canvy, dzięki którym praca w tym programie będzie dla Ciebie od dzisiaj o wiele bardziej przyjemna i szybsza.
A więc pierwszą nową funkcją jest efekt tekstowy, a mianowicie efekt tła. A więc klikamy tekst, efekty i klikamy tło. Po lewej stronie możemy sobie ten efekt zaokrąglić, rozciągnąć, zwiększyć transparentność, a także zmienić kolor. Przedtem, żeby zwiększyć kontrast tekstu, musieliśmy wejść do elementów, wybrać sobie jakiś kształt, na przykład kwadrat i po prostu umieścić go pod tekstem. Teraz jest to o wiele prostsze. Ja sobie to ustawię w ten sposób. Ustawię sobie jeszcze kolor tła na inny. Użyję sobie próbówki. Wybiorę sobie ten kolor, a kolor tekstu ustawię sobie na taki. dwa tysiące dwadzieścia dwa zmienię sobie również na niech będzie taki. Więc jest to bardzo duże ułatwienie w momencie, kiedy chcemy zwiększyć czytelność tekstu na grafice. Drugim nowym ulepszeniem w Canvie jest kliknięcie klawisza slash i w tym momencie mamy dostęp do wielu elementów, które przedtem musieliśmy szukać po lewej stronie w elementach, zdjęciach, czy dodawać tekst właśnie w ten sposób. Teraz wystarczy po prostu nacisnąć klawisz slash i możemy sobie dodać jakiś element. Dodajmy sobie okrąg, dodajmy sobie też inny element. Tutaj w miejscu magia możemy sobie wpisać na przykład książka, grafika i wybierzmy sobie na przykład ten element. Dodajmy sobie jeszcze jakiś gradient, a więc klikamy znowu slash i wpiszmy sobie tutaj gradient. Klikamy Enter i wybierzmy sobie ten element. Spróbuję teraz zmienić tło, żeby było mniej więcej w takim samym kolorze. I w taki oto sposób szybko podkręciliśmy tą grafikę. Myślę, że wygląda ona lepiej niż na początku. Trzecią nowością w Canvie, dzięki której zadbasz o swój wzrok, zwłaszcza wtedy, gdy pracujesz przy słabym oświetleniu, jest tryb nocny. A więc klikamy ten element, klikamy ustawienia konta, schodzimy na dół i wybieramy tryb ciemny. Jeżeli chcemy wrócić do poprzedniej konfiguracji, wtedy klikamy jasny, ale tryb ciemny znacznie bardziej mi odpowiada.
To by było na tyle. Jeżeli chcesz w końcu nauczyć się robić dobre grafiki na media społecznościowe, to zapraszam Cię do zapoznania z ofertą, link w opisie tego filmu. Ja tymczasem dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!